Luiza? Luiza? Jesteś? No wołam cię i wołam. Cześć.
Przepraszam, nie słyszałam.
A skąd to wszystko? Przecież w domu nie ma kawałka chleba. Co, ty w sklepie byłaś?
Spałeś, nie chciałam cię budzić.
Nie no, jesteś dorosła. Możesz chodzić gdzie chcesz.
Tak?
Kurde, tak to ładnie ułożyłaś, że szkoda psuć kompozycję.
Wiesz, ja tak dawno nigdzie nie wychodziłam, że jak poszłam do sklepu, to... No, bałam się, że nie będę wiedziała, co ile kosztuje i mnie oszukają, ale... Tutaj masz rachunek i pieniądze. A Fabio, ja mogłam wziąć te pieniądze?
Spoko, z kasą to akurat nie problem.
Ty rano kawę pijesz?
No.
No bo właśnie ja tutaj nie, nie wiedziałam jak.
A co to za filozofia? Nie, to, to, to jest chyba popsute, wiesz? Patrz. Żaden problem. Gotujesz wodę, nie? Bierzesz kawę, sypiesz dwie łyżeczki, mieszasz, mleko jak ktoś lubi i możemy to pić.
Ja taka jestem głupia, że nawet kawy nie umiem zrobić, tylko kanapki.
Nie jesteś głupia. Po prostu zabrali ci parę lat. Teraz musisz to nadrobić. Ta szafka będzie na twoje rzeczy, okej? Siema, Tatianka, za ile będziesz? Dobra, dobra, spoko. Dzięki.
Ojej. Szczotka Ani. Myślisz, że będzie zła?
Co ty?
Czekaj, chodź, nie widziałeś jeszcze ogrodu. No i tak to wygląda. Okolica spokojna. Znaczy wiesz, to nie jest moje, wynajmuję od jednego gościa, co do Stanów wyjechał, nie? Wziął ode mnie jak cygan za matkę, ale w sumie ładny domek. Tam z tyłu jest kort, można sobie pograć nawet w nocy, bo światło jest. Co ty robisz?
Dlaczego ich nie uratowałeś?
Co?
Przecież tutaj były róże.
Nie wiem, jak się wprowadziłem, to już to tak było.
Nie masz pewnie grabek ani łopatki.
To trzeba by sprawdzić w komórce.
No to chodź, poszukamy, żeby one znowu mogły rosnąć.
Fabio! Jak Fabio mi powiedział, żeby ja kupiła rozmiar mniejszy jak na siebie, to myślę, no da, ja kupię, a potem ничто nie будет pasować. Держи. Мужчина, ja nic nie rozumieję w rozmiarach. Ale to ładno. Nie. Ale Fabio to ma dobre oko.
A ten dekolt taki duży jest.
Moja девочка teraz takie noszą.
Ja to nie wiem, bo ja długo nie wychodziłam.
Proszę bardzo. Soczek dla Mai, procenty dla ciebie.
Dziękuję. A teraz иди, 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 иди. U nas z Luizą еще много работы.
Panie sędzio, pan rozumie, że jak długo nie ma formalnego orzeczenia, to jestem bezradny. Ledwo wymogłem na policji, żeby przyjęli zgłoszenie o zaginięciu, bo, bo jest pełnoletnia.
Ale to przecież szpital powinien zgłosić ucieczkę pacjentki.
Nie mogę się dogadać z tymi lekarzami. Wygląda, jakby w ogóle wyszła za ich zgodą nie, i nie rozumiem, bo przecież jeszcze tydzień temu doktor Szczepański sam doradzał ubezwłasnowolnienie.
A może stan zdrowia córki na tyle się poprawił, że...
Co się poprawił, jak ucieka?
No cóż, wniosek wpłynął. Sprawa zostanie rozpoznana.
Tylko czas, panie sędzio, czas. Z paranoja, ale policja palcem nie kiwnie, jak nie ma wyroku.
Myślę, panie Lechu, że pan sędzia dobrze rozumie problem.
Aha. <clears throat> No to yy, ja pójdę do samochodu po... Pójdę do samochodu, a panowie sobie tutaj porozmawiajcie już jak yy, prawnik z prawnikiem.
No i как?
No i dobrze.
Ja тебе nie mówiła, ale ja w Kijowie była fryzjerką.
Tak?
Tak.
A wiesz, co mi opowiadała Tatianka?
No.
Że jej tata jest dyrektorem w zoo. I tam właśnie urodziło się takie malutkie słoniątko. Wiesz co, Fabio, ja sobie myślę? Że jak się rodzi nowe życie, to jest tak, jakby ktoś lampkę we wszechświecie zapalił. Prawda, Tatianka?
Prawda. Ну ладно, ja poszła. Obowiązki. Cieszę się, Luiza, że cię poznała. Ale ja tyle nie wydała.
Bierz, bierz.
Dziękuję bardzo. Za dwa tygodnie to najbliższy termin, przynajmniej za te pieniądze.
Potem drugie tyle, nim zasrana policja ją znajdzie.
Powiem panu, że już jestem metr pod ziemią.
Luiska! Nie ma grabek i łopatki, ale znalazłem taki sekator. Tylko musisz uważać, żeby tu drzazgi nie wbić. Bo rączka jest pęknięta, wiesz? Co jest mała?
Fabio, ja nie mogę dłużej u ciebie zostać.
A masz jakiś inny wybór?
Muszę wracać do domu albo do szpitala, nie wolno tak uciekać.
Ale wiesz, że teraz to cię wezmą do takiego zakładu, gdzie tam nie będzie Ani. Nikogo nie będzie i cię zamkną i ja cię stamtąd nie wyciągnę. Nikt cię nie wyciągnie.
Ale tata mi obiecał, że jak wyzdrowieję, to już nie będzie mnie zamykał, odda mi farby i będę mogła chodzić do kościoła.
Ale ty nie wyzdrowiejesz. Bo tam nie leczą, tylko izolują. Ja się nie znam na tym, ale tak Ania powiedziała. I mówię ci to dlatego, że uważam, że jesteś normalna, zdrowa i dorosła i, i powinnaś to wiedzieć.
Ale jak ja wyzdrowieję, to tata mnie będzie kochał tak samo jak Piotrka.
Dzień dobry, mecenasie.
A, Fabio? Witaj. Siadaj.
Litka.
Siemasz.
Pijesz?
Posyp.
No jak ci tam było?
Zamknij się, kurwa. Przestań do mnie mówić. Przestań, bo cię zabiję!